Cześć! Witajcie na kanale Lejdis. Dzisiaj przed nami No Mirror Makeup Challenge i zamiast lusterka, uwaga, będzie smartfon. Oglądajcie!
Dzisiaj przygotowuję dla Was mój makijaż na co dzień i będzie to challenge, bo zamiast lusterka będę używała smartfona e, Asus Zenfone Live.
Ja jestem troszkę przerażona, ponieważ generalnie dość często akurat, jeżeli jestem poza domem, chcę jakoś tam w biegu gdzieś poprawić swój makijaż.
I mój makijaż będzie mega naturalny, czyli taki, którego ja używam na co dzień. Stawiam na rozświetlacz i krem B B zamiast podkładu.
W tym makijażu postawię na czerwone usta, mocną powiekę i kreskę.
Ja w makijażu imprezowym stawiam zawsze na mocny akcent i albo są to oczy bardzo mocne, albo bardzo mocne usta. Generalnie cała reszta mojej twarzy, czyli tam korektor, puder, baza. To się kompletnie nie zmienia, zawsze jest tak samo, konturowanie też jest zawsze tak samo mocne, nie, nie konturuję się jakoś mocniej, jak idę na imprezę.
Generalnie będzie to dla mnie duże wyzwanie, bo w jednej ręce trzymam smartfona, a y, muszę tutaj drugą ręką y, ogarnąć cały makijaż, więc y, trzymajcie za mnie kciuki.
Mam nadzieję, że to zadziała, bo serio, takie poprawki w trakcie, gdzieś tam w biegu, yy, gdzie się jedzie w autobusie na przykład, yy, są bardzo pomocne moim zdaniem.
Swój makijaż zacznę od nałożenia fluidu przy pomocy pędzelka.
Swój makijaż zaczynam od bazy, jest tu tam perłowa baza z Bielendy, z takimi śmiesznymi kulkami, to jest baza brązująca, ale ona jakoś mocno nie brązowi, po prostu jest lekko nawilżająca i tego akurat potrzebuję od makijażu, żeby mi nie wysuszał twarzy, także akurat jakaś baza zawsze się przyda.
Ja używam kremu C C z Bourjois, tylko że kupiłam go na tej promocji pięćdziesiąt procent, która jest sezonowo w Rossmannie, więc y, jest jasny. Y, I używam do tego y, z Bielendy fluidu matującego i mieszam je, żeby był kolor taki odpowiedni na lato.
I jak mam już bazę na twarzy, to jeszcze zaczynam e, w ogóle przygotowanie też do makijażu od nałożenia zielonego korektora, ponieważ ja mam bardzo czerwone policzki, jak możecie zauważyć. E, więc mam tutaj jakąś paletkę, nie wiem, All Around Concealer z Catrice. Nie jest jakaś super, nie polecam jej jakoś szczególnie, ale ma zielony tutaj korektor, więc stwierdziłam, że ją kupię. Także dziewczyny, które macie czerwone policzki, to polecam właśnie jakiś delikatny zielony korektor pod spód, tylko nie za dużo, żebyście nie wyglądały jak U F O, ale polecam.
Zmieszałam oba fluidy i nakładam punktowo najpierw na twarz zwilżoną gąbeczką i przyklepuję.
Utrwalę fluid nałożony za pomocą pudru, delikatnie wklepując go w twarz.
Ja generalnie bardzo rzadko używam jakiegoś podkładu czy, czy czegoś takiego, po prostu używam korektora pod oczy i w jakieś tam miejsca, które chcę lekko zatuszować i, i wtedy jest po prostu bez żadnego podkładu i wyrównuję potem cały koloryt sobie pudrem, dlatego mam generalnie bardziej kryjący puder.
Strategiczne miejsca i wklepuję.
Wystarczy jednak go niewielka ilość. Rozjaśni wszystkie cienie i niedoskonałości.
Generalnie nie widzę jakichś mocnych problemów, jeśli chodzi o malowanie się przednią kamerką, ale jedyną trudnością jest to, że jest tutaj lekkie opóźnienie i po prostu tak, nie wiem, z pół sekundy dosłownie, ale to już trochę zmienia, bo na przykład właśnie tak jak chciałam nałożyć korektor na jakieś tam punktowe miejsca, to nie wiedziałam, czy kładę dobrze i położyłam chyba trochę za bardzo obok i tak, no nie wiem, trochę jednak yy, jest to nieprecyzyjne, więc niestety. Ale ogólnie nie jest źle.
I kiedy już jest ta mokra część makijażu e, wklepana, to przechodzę do przypudrowania się, żeby twarz nie świeciła się za bardzo. Cała twarz delikatnie zmatowiona pudrem.
Szczególnie na imprezach nikt się nie chce świecić, bo potem yy, na zdjęciach z flashem wychodzi się nie za dobrze.
Chyba czas do przejścia i malowania powiek. Najpierw baza. Jako że będzie to wyjście na randkę, nie chciałabym, żeby e, jakaś przykrość cię spotkała, bądź cień się osypał, czy gdzieś przesunął. W związku z tym użyję bazy od Catrice.
Jeśli chodzi o brwi, to ja używam tylko takiego transparentnego żelu, który ma te brwi ustawić tam na miejscu, gdzie mają stać. Nie dodaję żadnego koloru, bo są już w zasadzie naturalnie ciemne.
Teraz przechodzimy do konturowania i ja akurat do konturowania użyję tego cienia, to jest zwykły cień do oczu z paletki The Balm. Sprawdza się całkiem dobrze, tylko nie można go nakładać za dużo, ponieważ jest w lekko chłodnym odcieniu, żeby nie było za chłodno.
Jako bazowy cień położę e, delikatny brąz.
No jak teraz tak szybko ruszam pędzlem, to już w ogóle jest takie śmieszne opóźnienie. Takie jakby slapsticki to się chyba nazywa. Okej, i już jestem wykonturowana i teraz czas na brwi. I z brwiami będzie pewnie ciężko, ponieważ tutaj potrzebuję dużej precyzji.
Ciekawa jestem, czy jeżeli telefon stałby w jednym miejscu i światło równomiernie się rozkładało, byłoby łatwiej. W każdym razie, jeżeli ja pracuję nim i ciągle przenoszę, światło roznosi się w różnych kierunkach, nie zawsze widzę, yy, czy kolor nałożony jest taki sam. Ale możecie spróbować sami. Na załamaniu powieki użyję ciemniejszego brązu.
Na co dzień mój makijaż w wakacje musi się opierać na maskarze, która jest wodoodporna, bo w lato często pada, albo wchodzimy do wody, albo się pocimy, więc wodoodporna maskara to jest mój must have.
Ja swój makijaż oczu od pewnego czasu wykonuję głównie palcami, ponieważ zgubiłam mój ulubiony pędzel do blendowania, więc niestety muszę nakładać <laughs> cienie palcami. Także na początku nakładam bardzo jasny cień, żeby po prostu wyrównać kolor całej powieki i nakładam go aż pod brew.
Żeby dalej iść w kierunku brązów, które lubię używać najbardziej, sama mam tęczówkę brązową, więc wiem, że dzięki temu moje oko będzie najfajniej podkreślone. Jeszcze ciemniejszy kolor niż w załamaniu powieki pójdzie pod linię wodną w zasadzie oka.
Ok, i teraz na całą powiekę też nakładam mm, ten sam cień, który nakładałam e, jako konturowanie, jako bronzer. Powiem Wam, że jeśli chodzi o takie kompletne malowanie się właśnie w aparacie, to ciężko jest wychwycić takie bardzo drobne e, różnice, które może wychwycić w sumie tylko ludzkie oko.
Przechodzę do narysowania kreski za pomocą zakrzywionego pędzelka i eyelinera w kremie. Jest to wyzwanie namalowanie tego jedną ręką. <laughs> Ale dzisiaj łamię wszelkie schematy i udowadniamy, że można.
E, ok, żeby teraz skończyć makijaż oka, czekają mnie rzęsy i tego się też troszeczkę obawiam. Ale dobra.
I na koniec już rozświetlacz. Ja używam rozświetlacza złotego, bo w wakacje bardzo ładnie podkreśla opaleniznę.
Jeszcze trochę bronzera na poliki, tak żeby podkreślić kości policzkowe.
I teraz czas na ciemną szminkę i tutaj.
To jest makijaż w zasadzie ekspresowy i taki mega minimalistyczny, bo w zasadzie za mocno nie widać, że mam na sobie makijaż, a wszystkie jakieś niedoskonałości są przykryte. I to wszystko.
Całość makijażu wykończę czerwoną szminką. Ona tutaj odgrywa najważniejszą rolę. Użyję do tego szminki matowej, bo hmm, całując chłopaka nie chcemy, żeby nasza szminka pozostała na jego twarzy, prawda?
Wydaje mi się, że mój makijaż już jest skończony. Ostatecznie nie wyszło aż tak źle, tak mi się wydaje. E, najbardziej się bałam właśnie tych takich bardzo precyzyjnych rzeczy jak brwi czy usta. Brwi ostatecznie wyszły mi całkiem nieźle. Z ustami musiałam się troszkę pomęczyć, e, niestety, ale to może też kwestia szminki, która jest dość taka tępa w swojej konsystencji.
W zasadzie nie był to najłatwiejszy challenge, jaki wykonywałam, bo dosyć denerwujące było to, że no nie jestem przyzwyczajona do tego, że maluję się jedną ręką, drugą ręką muszę trzymać telefon.
Trzeba się nauczyć, trzeba e, umieć z nim współgrać. Kamera przednia tego smartfona jest naprawdę spoko i ułatwi mi pracę Zarówno z Facebookiem, jak i z Instagramem.
Całkiem normalnie się malowało i nawet to opóźnienie nie było jakieś mocno przeszkadzające. Także no jest spoko, jestem całkiem zadowolona.
Z drugiej strony obraz był bardzo fajny i łatwo mi było wykonać ten makijaż. Nie bałam się, że trafię maskarą do oka czy coś takiego.
Z tego, co się orientuję, taki telefon można dostać nie tylko w takim pudrowym różu, ale także w wersji złotej lub czarnej.
No po prostu chcemy się poprawić, a lusterka nie ma pod ręką. To jest to mega fajna opcja. Dzięki za oglądanie. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy podobał Wam się nasz makijaż wykonany bez lusterka. Jeśli chcielibyście wygrać ten smartfon Asus Zenfone Live, koniecznie wejdźcie na fanpage'a Asus Polska. Tam znajdziecie post konkursowy, w którym będą wszystkie szczegóły. Link do niego znajdziecie poniżej.